Cień. Wczesnym świtem pierwszego dnia nowego roku szkolnego mały chłopiec w towarzystwie swojej mamy podążał w stronę szkoły. Był całkowicie pochłonięty oglądaniem na drodze swojego długiego cienia w porannym świetle słońca. Ów cień pozwalał mu czuć się trzydziestometrowym olbrzymem. Nagle matka zatrzymała się, spojrzała synowi prosto w oczy i powiedziała: Synu mój, nie wpatruj się w swój cień o świcie, ale spójrz na niego w południe. Pewien wilk, przyglądając się swojemu cieniowi w świcie wznoszącego się słońca, powiedział: Dzisiaj na obiad zjem wielbłąda. Potem przez cały poranek krążył w jego poszukiwaniu. Kiedy w południe przyjrzał się znowu swemu odbiciu, powiedział: O, mogę zjeść również mysz. Kahlil Gibran. Dobrej nocy. Sądź siebie jedynie w mocnym słońcu południa. Dobranoc.